Hejka kochani, dzisiaj Wam opowiem, jak doszłam do wniosku, że Toka Polska to jest Niemka. Albo, no nie no, to musi być Niemka, nie Niemiec. Jezu, to zaraz będzie mi potrzebny ten filmik. I na przykład była kiedyś taka historia, że jakaś Sara, nie pamiętam, tworzyła kanał na tym polskim kanale i wtedy ona e, wkleiła sobie ze swojego YouTube'a, po niemiecku wszystko było. I oprócz tego jeszcze była jedna historia, gdzie była Nele jakaś tam i ona też była Niemką i może to jest akurat taki zbieg okoliczności, ale wam pokażę coś. Ja mam tu tablet i tu jest historyjka. Ona jest taka sama, identyczna miniaturka, jak po polsku i cały taki sam film mogę wam puścić. Tylko nawet jest Marysia, zobaczcie. To nie jest przypadek. Mam nadzieję, że ciągle to oglądacie. Patrzcie.
Cool, dass wir jetzt Mittagspause haben. Aber danach haben wir noch Nachmittagsunterricht.
Widzicie?
Ja, so gar kein.
Czekajcie, przewinę wam trochę.
Okay, ich bin so schnell da wie möglich.
Ta sama muzyka i wszystko.
Zum Glück ist das Krankenhaus von hier aus in der Nähe.
To nie jest zbieg okoliczności.
Ja, zum Glück. Bis gleich. Bis gleich, Papa. Ich schreib dir dann, was... Hallo, Melissa. Schön, dass du kommst.
Ona zaraz umrze.
Ich sowieso. Ich hab euch so lieb. Und Melissa, eins will ich dir noch sagen.
Hmm. No, widzicie?
Papa wird hoffentlich ganz gut auf dich aufpassen. Ja.
Dziwne jest to, że to nie jest ten sam głos. Czyli parę osób ten kanał może powiedzieć.
Ich hab dir dich Tschüss.
A teraz... Ona teraz umrze, tak po polsku jest. No, widzicie? No, teraz ja puszczę wam to po polsku na Toka Polska. Ej, Toka Polska to w sumie Toka Polska, czyli kiedyś... Hmm, ja wam poszukam pierwszego filmu na tym kanale. I też wam poszukam, no, był rok temu pierwszy, więc nie wiem. No Toka Polska tak samo było. Nie, Toka po... nie wiem w sumie co było pierwsze, Toka Polska teraz. To jest dziwne bardzo. Takie, no Jezu, no, takie profilowe ona ma. No Toka Polska. Tylko gdzie to było? O! Czekajcie, bo ja to trochę oglądam. Reklama. To nie jest ta reklama, reklama, taka, że ja to reklamuję po prostu. Hortex się reklamuje.
O, patrzcie, oglądajcie teraz.
Asiu, super, że przerwę mamy.
Widzicie?
Zapomniałaś, mamy po południu lekcję. Tak, super o
Czekajcie, bo ja z drugiej strony to pokażę.
U pani Sikora. O, o nie.
One to samo mówią w ogóle. Będzie zaraz ta sama muzyka.
Słucham. Kochanie, cześć.
O, powiększyłam ekran.
O, tata. Co jest, tato? Asiu, przyjedź proszę natychmiast do szpitala. Mamusia się źle czuje.
No.
O nie, co? Ja mam jeszcze pani Sikory?
Widzicie? Ta sama muzyka. Mówiłam wam.
Nie martw się, ja już do szkoły zadzwoniłam.
Story time. Znaczy, no nie wiem, czy to story time taki.
Dobrze, tato. Już się śpieszę.
No.
Na szczęście.
I yy, wiecie, skąd ja to się o tym dowiedziałam? Bo dzisiaj potrzebowałam filmik taki, chciałam nagrać, ale w końcu go nie nagrałam. Na shortsach, jak się robi, że film jest w Toca Boca na telewizorze, na przykład typu Wednesday, albo nie wiem, My Little Pony, no obojętnie. I weszłam tu. Taki film. Ona właśnie to nagrała. Z lampka z jej sklepu. Z tego, z niemieckiego sklepu. Zobaczcie. Tu przeczytam wam. Dlaczego masz lampkę ze sklepu Ale Stoka Merch? Co w ogóle? Ale Stoka. Tak samo się nazywa ten kanał. I poczekajcie, tu jest ta sama postać. Marysia. Dobra. No, na tyle uwodo... No, wiecie, o co chodzi. Uwodobniej. Nie wiem, jak to się mówi. Dobra, pa! Jezu.